No, wyjechaliśmy ze Szprotawy. Jesteśmy już na terenie lotniska poniemieckiego, częściowo poradzieckiego w Wiechlicach. Jesteśmy przed jednym,
Hangarem.
tak jest, Lesiu, przed hangarem. Wejdziemy sobie, zobaczymy, co jeszcze można znaleźć z czasów świetności, jakieś napisy, jakieś ciekawe elementy wyposażenia. Może coś się jeszcze zachowało. Jesteśmy wewnątrz poradzieckiego hangaru na samolot. Za mną są napisy w języku rosyjskim, jak również tutaj, o. Podejdę bliżej i zobaczycie, co tam pisze. Kto zna język, sobie odczyta. Jest jedna z fajniejszych rzeczy, która jest zachowana, to te kotwy mocujące. Są przeogromne. Przykręcone albo wtopione w beton. Jedna tu, druga tu, trzecia pod śmieciuchami. Mocowały samolot, najprawdopodobniej przy rozruchu, żeby czasami sam nie wyjechał <laughs> z hangaru. No i tunel do wyciąg spalin. Nie wiem, jak to dokładnie nazwać, ale tędy na zewnątrz wyprowadzane były spaliny z samolotu. Ogromna konstrukcja. No, jedna z dróg, które prowadziły na główny pas startowy.
Motor jedzie.
Tutaj mieliśmy ten jeden hangar. Tu jest na przykład kolejny schowany.
I tak po jednej i po drugiej stronie są już niestety pozarastane. Jest ich dobre kilkanaście. Część tych hangarów jest już przekształcona w jakieś firmy, działalności, tereny podzierżawione. Kolejny taki sam. Również z tunelem do wydechu spalin. Pojedziemy teraz na główną płytę, zobaczyć, jak wyglądał pas startowy. Nie ma sensu łazić po wszystkich hangarach. No, są takie same. Zobaczymy, co zostało z wieży kontroli lotów. Nie, Jasiu? Jedziemy dalej. No i jesteśmy na głównym pasie startowym, który ma 2,5 km długości. Szerokość około 60. Pas startowy, ogólnie lotnisko zostało utworzone w 1933 roku. I mega ciekawostką jest to, że zostało wykorzystane jako miejsce do startu Messerschmittów 1 września 1939 roku podczas ataku III Rzeszy na Polskę. Z tego co widzę, teren jest przerabiany pod jakieś działalności. Tam w oddali również są schrony. W całym tym lesie w oddali. W tamtym miejscu była wieża kontroli lotów. Jeszcze do niedawna były ruiny. Normalnie można było wejść na piętro.
Naprawdę.
No a niestety widzę, że już jest to wyburzone i pewnie powstanie tutaj jakaś działalność firmy.
Różowy.
Zresztą wszystko tu jest przejmowane po trochu. No i tymczasem w Wiechlicach pomnik tradycji lotniczych, śmigłowiec wielozadaniowy Mi-2. Piękny.
Jezu.
No i jakiś kawałek od lotniska.
W lesie znajdujemy się na jednym z wielu, bardzo wielu budynków budowanych przez Związek Radziecki po II wojnie światowej, bo to oni zajęli cały ten teren. Stąd koszary, budynki,
Co to za piłka?
no, jakieś podpiwniczenie w środku.
No.
Jasiu zauważył. Na pewno w budynku jest piwnica.
No, to były takie dwa dziury.
Dwie?
Tak.
Mhm.
Tam była na taki na toaleta, drugi taki na piwnicy, ale naprawdę tam w piwnicy było rura, naprawdę.
Dokładnie.
I jakaś taka dziura.
Na tym terenie znajduje się również wielki podziemny bunkier atomowy. Niestety teraz na terenie prywatnym jest możliwość zwiedzenia. To nie wiem, czy trzeba poprosić właściciela albo któreś ze stowarzyszeń najprawdopodobniej wpuszcza do środka po wcześniejszym umówieniu się. Taka ciekawostka. A teraz kto zgadnie, co to jest? Ja już mówię. Olbrzymie łopaty wiatraków.
Tyle samolotów. Nie?
Idziemy tą drogą. Tam jest parę ciekawych budynków. Mam nadzieję, że już jeszcze nie wyburzonych. To coś się uda jeszcze zobaczyć. Tam były śmigła. A jesteśmy teraz na placu, gdzie jest większe zagęszczenie budynków. Tutaj taki ciekawszy budyneczek. Idziemy zobaczyć, co w środku i do czego mógł służyć. Jakieś pomieszczenie gospodarcze. Blisko kolejny hangar. Też przejdziemy się zobaczyć.
I opuszczony, i tam jest jeszcze opuszczony dom.
Tak.
Właśnie. Taki długi.
Właśnie do niego idziemy.
No. Ja.
Zobaczymy się w środku.
To drzewo.
Główny korytarz. Jakieś biura, pokoje.
No i kaloryfer
Gdzie?
był kiedyś. O tam.
No, odbity.
Tak jest.
Niebieski.
Odbity, tak, dokładnie.
Niebieski. A ja coś tu widzę.
Tu trochę większe pomieszczenie. Przestronniejsze, ale jeszcze kawałki jakichś wykładzin, płytek.
Tutaj był salon, nie? To tam?
A całkiem możliwe.
No duży.
No, taki większy pokoik.
Salon po prostu jest.
Tu już jest mniejszy pokój.
Tu jeszcze widzę. Tu była sypialnia.
Może i spali tutaj, kto wie.
Proszę tam.
To jest ten budynek, w którym byliśmy przed chwilą. A to jest kolejny hangar.
Tu? To nie widziałem.
Kolejny. Jakieś pomieszczenie magazynowe. Idziemy zobaczyć.
Tam to był komar.
I kolejne miejsce magazynowe. Kolejny magazyn. Również usypany ziemią, aby go nie było widać z powietrza. No i na tym terenie leśnym jest sporo tego typu budynków. Schrony, garaże, pomieszczenia gospodarcze. Większość przykryta ziemią, aby nie było widać żadnego budynku z góry.
No, za dużo, żeby przez jeden dzień wszystko przejść. Trzeba przyjechać naprawdę na dzień, dwa, żeby pozwiedzać wszystkie budynki na całym terenie leśnym. No i urbexowy dzionek zaliczony na świeżym powietrzu. Trochę zwiedzone. No i w tej scenerii hangarowo-garażowej żegnamy się. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam do subskrypcji, polubień. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.
Siema.
Hej.
Hej.
I serdecznie zapraszam również na kanał RBD Team, gdzie zobaczycie, jak wyglądał wylot pułku radzieckiego z lotniska w Wiechlicach w 1992 roku. Link macie oczywiście w opisie. Zapraszam serdecznie do oglądania. Pozdrawiam. Cześć.